Mąż za lamusem, właściwie nie za lamusem, za chatką w lamusie zrobił drzwi. Z jednej strony są drzwi, a z drugiej strony to jest bardzo ciekawa roleta. Może byś pokazał, jak to wygląda, bo ja jestem bardzo ciekawa. To są drzwi. Poczekaj, ja się troszkę oddalę, żeby dobrze było widać. Jeszcze tutaj jest troszeczkę bałagan, ale te kamienie wkrótce wykorzystamy. Nawet może dzisiaj proszę zobaczyć, jaka to jest roleta do podnoszenia. A dlaczego jest tak? Dlatego, że tutaj trzymamy deski, no i oczywiście wiele różnych innych tak zwanych przydasi. I musi tu być takie miejsce, a żeby wygodnie można było deseczki wyciągać, właśnie mąż zrobił taką roletę. No mąż to jest rewelacyjny. Ja tam zaraz podejdę i pokażę, jak ona jest zrobiona z tyłu, bo to też jest ciekawe, bo o, teraz Państwo zobaczą, to jest taśma taka, tak? Taki taśma i na taśmie poprzybijał listewki, no i w ten sposób wyszła taka piękna drewniana roleta.
Tak, taka taśma.
Ja tą roletę oczywiście pomaluję, pomalować ją na palisander.
Tak, no tak samo jak wszystko, tak, oczywiście.
Tak, na palisander, żeby już było tutaj wszystko w jednym kolorze. No rewelacyjny pomysł, bardzo mi się podoba, super.
No, jeszcze muszę zakończyć, bo nie skończyłem jeszcze.
Wiem, to jeszcze nie jest wszystko tutaj zrobione, ale będzie mąż tutaj cały czas to robił, ponieważ jeszcze musisz tam zrobić chyba jakieś haczyki albo gwoździe, żeby można było to zaczepiać, prawda?
Tak, no i dopasować rolety trzeba.
No właśnie, żeby to wszystko było dopasowane i w zależności od tego, ile tutaj będzie desek, to roleta będzie podwieszana do góry. Jak nie będzie, no to będzie opuszczona w dół. Jak będzie dużo desek, będzie zawieszona u góry. No bardzo fajny pomysł, ponieważ drzwi nijak tutaj nie pasowały po tej lewej stronie, ponieważ jak widać deski zawsze są wystające, a szkoda je ucinać, ponieważ czasem potrzebujemy długich desek.
O, już skończone nareszcie.
Koniec pracy tutaj.
Tak, trzeba zamknąć. Elegancko.
Jest zamykane na
No, zaszczepkiem.
zaszczepkiem. Zaszczepek to mnie się, wiesz co, z rośliną kojarzy i że sobie zrobiłam taką zaszczepkę. O, i tak to wygląda. I super. Jak desek będzie więcej, będzie wyższa tutaj, jak się to nazywa, kupa desek, pryzma, no to wtedy roletkę podnosi się wyżej.
Tak, pryzma, tak.
No rewelacyjny pomysł, drzwi absolutnie tutaj żadne nie pasowały. Mąż, proszę Państwa, zrobił piękne drzwi do lamusa, a teraz moim zadaniem jest to pomalować na kolor palisander, tak jak cała chatka jest pomalowana, czyli kolor palisander. Tutaj widzę też mąż coś, nie wiem, poucinał, nie wiem co tutaj było, też trzeba to zamalować ładnie.
Myślę, że drzwi wyszły mężowi bardzo piękne, a przede wszystkim ta zwijana roleta jest po prostu świetna, bardzo pomysłowa i bardzo nietypowa. Jak to u nas, zawsze jest coś nietypowego. I zakończyłam malowanie drzwi do lamusa z pierwszego razu, jeszcze dwa razy. A i będzie koniec, wygląda bardzo ładnie, jednakowo. Ten najdalej wysunięty, tak?
Tak. Tu wychodzi, że tu.
O, krateczkę jeszcze musisz zabrać, żeby ją nie zrobić, nie zabetonować.
To za chwileczkę. No to nie zabetonuję.
Mamy już obrys dolnego stopnia, tak to będzie wyglądało, ponieważ te są zdecydowanie za wąskie, za delikatne i troszeczkę z lekka niebezpieczne, ponieważ trzeba uważać, jak się stopę stawia, a jak ktoś ma dłuższą, większą, no to jest już trochę problem. Mąż próbuje zdemontować stare schody, żeby można było tutaj zrobić nowe kamienne. A nawet kamienne będą nie tyle, że wygodniejsze i bezpieczniejsze, ale nawet będą bardziej pasowały do takiej chatki, prawda?
No i będą trwałe, bo tu nie są.
I trwałe, no właśnie tutaj jednak deszcz pada i bardzo szybko by się psuły. No drewno jest piękne, ale niestety nie trwałe. A mąż tutaj szykuje pod fundament, dziura już wybrana. Mój mąż dzisiaj pracuje za kamieniarza, buduje schodki kamienne do chatki. Oczywiście w starym stylu, nie może być inaczej, takie jak dawniej się budowało. Były to schodki właśnie kamienne, prawda?
No nie wiem.
Kamienne były, bo ja pamiętam, że były kamienie położone i potem się chodziło.
<laughs> Kamienne. Tak.
Dopiero później były drewniane.
Chyba tak. Mhm, chyba kamienne były najpierw.
Tak, i jak na razie bardzo mi się to podoba. Wychodzą super. Zresztą mężowi wszystko wychodzi super, a kamieni, tak mówiąc szczerze, mieliśmy bardzo dużo. Ponieważ kiedyś, jak mieliśmy dużego busa i jeździliśmy za różnymi materiałami po okolicy, widzieliśmy, że na polu wczesną wiosną ludzie przy polach mają ogromne sterty dużych kamieni. I z tych pól te kamienie wybierali. Podjechaliśmy, zapytaliśmy, czy te kamienie możemy sobie zabrać. Odpowiedzieli, że weźcie, bo my co roku te kamienie wyciągamy z pola. No i ile mogliśmy, zapakowaliśmy do busa. I były to kamienie płaskie, kamienie duże, takie okrąglaki, bardzo różne. I siedziały bardzo długo w ogródku japońskim, ponieważ szkoda mi było wyrzucić, a tak naprawdę Nie wiedziałam, co z tym zrobić i nie za bardzo wszystkie pasowały do ogrodu japońskiego, ponieważ takie typowe okrąglaki, duże, no nie bardzo pasują, więc teraz wszystko wzięliśmy, wykorzystaliśmy, mąż przycina, docina, no i buduje tutaj piękne schody kamienne. Myślę, że na pewno wyjdą mu rewelacyjne, już mi się podobają.
<laughs> No nie chwal za szybko.
<laughs> A tobie się wszystko udaje, ty zawsze robisz wszystko piękne.
To akurat. <laughs>
Pierwszy stopień przy chatce mąż już zrobił. Będzie jeszcze na nim jeszcze jeden stopień. No i oczywiście tutaj będzie pięknie wyrównany, to nie będzie aż tak wtedy wysoki. No rewelacyjny, przepiękny mąż to jednak potrafi zdziałać cuda.
No. <laughs>
<laughs> Prawda, że umiesz? No naprawdę z ciebie kamieniarz jak się patrzy. Rewelacja. I będzie pasował do chatynki i naprawdę bardzo ładny. Wprawdzie na starą nutę, w starym stylu to robili tak byle jak kładli te kamienie, nie wiem na czym kładli. I tak były po prostu położone, że jak deszczyk popadał, to się ślizgało, bo ja pamiętam taką chatkę i właśnie takie kamienie tam były. Idą przymiarki na drugi stopień, tak?
Tak.
Idę w odwiedziny do męża, zobaczyć, co on tam przy chatce muzeum, przy chatce leśnej wyczarował, ponieważ pracuje tutaj cały czas. Ale widzę, że prace mają się chyba ku końcowi. To już ostatnie etapy porządkowe.
No tak.
Schody wyszły, proszę Państwa, znakomite, rewelacyjne, bardzo piękne. Teraz jest tutaj porządkowanie, zasypywanie ziemią, żwirkiem. Kiedy będziemy mogli sobie tuptać po tych pięknych schodach?
Za kilka dni jak zwiążę beton.
Za kilka dni. A na razie jeszcze nie można wchodzić, ale jest naprawdę, wreszcie są wymarzone, bezpieczne, duże, no i takie wiejskie schody z kamienia. Bardzo mi się podobają. Tych kamieni tutaj mieliśmy w ogrodzie dosyć dużo. Kiedyś, dawniej, dawniej mówiłam już Państwu, że jak mieliśmy busa, tośmy tych kamieni tutaj nazwozili, bo ludzie wykopywali zamiast ziemniaki czy inne warzywa z pól. Nabraliśmy tych kamieni, no i tak przekładaliśmy z miejsca na miejsce. Nie bardzo było wiadomo, co z nimi zrobić. Zostały przepięknie wykorzystane. Mąż je ociosał, tak?
No troszkę tak.
Ociosał, szlifował, robił tak mniej więcej, żeby jakoś można było tutaj ułożyć, żeby pasowały, żeby nie były oczywiście zbyt kanciaste, no bo jakby były zbyt kanciaste, to byłoby raczej ciężko tutaj chodzić.
I można byłoby się kaleczyć, a tak są tutaj pięknie bezpieczne schodki. Super. Z jednej strony będzie można sobie schodzić tak na ogród. Jest tam zrobiony taki piękny, widzę, półokrągły stopień. Mąż miał zakończyć pracę na dwóch schodach, ale widzę, że jeszcze mu się coś tutaj zamarzyło, jeszcze jakaś koncepcja mu przyszła do głowy i jeszcze robi tutaj taki, jak to nazwać, taki pierwszy stopień.
Następny jest taki stopień następny, tak.
O, pierwszy stopień, taki półokrągły z bardzo dużych kamieni. A mnie się ten pomysł jeszcze bardziej podoba, ponieważ będzie to wyglądało super naturalnie po wiejsku i bardzo fajnie, że wpadłeś na ten pomysł.
Też się cieszę.
<laughs> Tak, ale bardzo fajnie, świetnie.
<laughs>
A przy okazji kamienie będą wykorzystane, nie będą nam się już tak plątały z miejsca na miejsce. No świetnie.
Oczywiście.
I tak to sobie wygląda pomaleńku. Miało być skończone, to jest jeszcze, można powiedzieć, zaczęte od nowa.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Schody już są gotowe, wyszły przepięknie. Oczywiście to wszystko jest jeszcze świeże i to nie wygląda tak za ładnie. Jak się opuści trawka, będą naprawdę wyglądały bardzo fajnie i przede wszystkim są teraz naprawdę bezpieczne i super się po nich chodzi.